Hej, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj haul zakupowy. Słuchajcie, przepraszam Was z góry za mój głos, ale jestem znowu mega podziębiona, także przez tą pogodę wszystko się tak niestety u mnie dzieje, że zaraz jestem chora i zaraz coś mi wyskakuje. Dzisiaj przyszłam, tak jak mówię, z haulem zakupowym. Będzie tutaj większość produktów do włosów. Są to, nie wiem czy aż takie mega nowości, natomiast są to nowości dla mnie. Odkryłam je dzięki praktycznie Kindze z kanału The Pink Rook. Ona mówiła też o tych produktach. Ja też stosowałam te produkty do włosów, ale z innej serii. Natomiast, znaczy tak jakby z tej samej serii, ale z innej podserii. O tak, tak to mogę wytłumaczyć. I powiem Wam, że sprawdzają się niesamowicie. Ja używam je od niedawna, natomiast to znaczy nie akurat te, które Wam będę pokazywać, tylko z innej serii. I powiem Wam, że używam je od niedawna i widzę już efekty i czuję, że to będzie po prostu hit, przynajmniej dla moich włosów. Zacznę natomiast od tych niewłosowych rzeczy. Są tutaj dwie rzeczy, które kupiłam, jedną rzecz, którą dostałam. Także to będzie taki no nie za duży haul zakupowy. Zacznę, słuchajcie, od kremu do oczu. Szukałam jakiegoś kremu pod oczy i też, żeby sobie aplikować ten krem na powieki, ponieważ no niestety mam taką tendencję do dość dużych takich jakby, może nie zmarszczek na powiekach, tylko takiej po prostu pomarszczonej powieki. Jest to u mnie rodzinne i no niestety nie jest to za przyjemna rzecz. Ja mam też opadającą dość mocno powiekę i perłowe cienie na mojej powiece no niestety nie prezentują się najlepiej, a uwielbiam perłowe cienie i chciałam jakoś tą skórę nawilżyć, ponieważ no niestety no nie wygląda to za dobrze. I zastanawiałam się, jaki krem kupić sobie, żeby też móc go aplikować na powiekę. Chciałam coś super mega nawilżającego. Niestety te wszystkie kremy, które interesowały mnie praktycznie, no są dość drogie. Chciałam sobie kupić krem z Clinique All About Eyes Rich. Niestety on kosztuje 160 zł. No jest to dla mnie troszkę dużo jak na krem, tym bardziej, że jeszcze nie znam tego kremu, no i nie wiem, jak on będzie działał. Nie chciałam po prostu kupować w ciemno. Obejrzałam sobie filmik Basi z Call Me Blondie, która właśnie miała ten sam mniej więcej problem odnośnie tego, że chciała sobie kupić jakiś krem. Natomiast też nie chciała od razu mega wydawać pieniędzy, nie znając produktu, tak? Bo wiadomo, że jak się kupi krem za 160 zł, wyda się na niego tyle kasy, a później się okaże, że no wcale on nie jest tyle warty, no to można się zdenerwować. Więc słuchajcie, poszłam za radą Basi i zrobiłam tak jak ona. Kupiłam sobie w Douglasie ten taki zestaw 3 kroków Clinique, właśnie z tym kremem All About Eyes Rich. I słuchajcie, mamy tutaj w tym zestawie taką kosmetyczkę srebrną. I w tej kosmetyczce właśnie mamy 3 produkty, w zasadzie 4.
Więc tak, mamy ten krem All About Eyes Rich pod oczy, który właśnie kosztuje w pełnej wersji 160 zł. Tutaj go mamy, zaraz Wam powiem, chyba 5 ml. Tak, tu jest 5 ml tego kremu, także myślę, że super sprawa na wypróbowanie. Jeżeli mi się naprawdę sprawdzi, będę widziała efekty. Na razie no nie widzę, bo stosuję go dopiero 2 dni. Jeżeli mi się naprawdę sprawdzi, to myślę, że sobie kupię pełnowymiarowy. Oprócz tego dostajemy tutaj krem Moisture Surge. To jest taki krem na dzień, taki żel krem z tego co tam widziałam i jego jest 15 ml, także myślę, że spoko jak na krem do twarzy. Myślę, że akurat w sam raz na wypróbowanie. Tak samo słuchajcie, to wydaje się, że 5 ml to nie jest dużo tego kremu pod oczy, ale jak go otwarłam i zobaczyłam jego konsystencję, to myślę, że naprawdę starczy mi na tyle, żebym mogła sobie go faktycznie wypróbować i sprawdzić, czy on jest ok i czy warto go po prostu kupić w pełnej wersji, tak? Natomiast ten krem nawilżający do twarzy na dzień to jest taki żel krem. Ja go jeszcze też nigdy nie miałam, ja w ogóle słuchajcie, nie miałam żadnych produktów z Clinique, to jest pierwszy raz, także chciałam sobie po prostu wypróbować. I do tego mamy taką maskę na noc nawilżającą o pojemności, zaraz Wam powiem, 7 ml. Także myślę, że też jest spoko na wypróbowanie. No może nie jest aż tak dużo jak na maseczkę na noc, ale myślę, że jest ok. No i do tego jeszcze dali nam tutaj taki gratisik, podkład Even Better 05 Neutral, nie wiem, nie miałam jeszcze tego podkładu, także sobie wypróbuję. No i dostajemy to razem z kosmetyczką. Słuchajcie, i taki zestaw tych trzech produktów razem z tą kosmetyczką w Douglasie kosztuje 49,90. Także myślę, że jest to fajny deal na wypróbowanie sobie, jeżeli ktoś jeszcze nie miał tych kosmetyków, a nie chce kupować w ciemno za dość duże pieniądze, no bo powiem Wam szczerze, że naprawdę no, te produkty nie są drogie, przepraszam, nie są tanie, natomiast no, warto sobie wypróbować, tak? Także za ten zestaw dałam 49,90. Ja sobie też zdaję z tego sprawę, że Clinique nie mają jakichś takich super składów mega naturalnych, natomiast no, czytałam o nich, że działają, więc myślę, że dadzą mi jakieś efekty, żeby troszkę te moje powieki wyprasować, wyprostować, żeby nie były takie mega no, pomarszczone, wyschnięte. No zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się sprawdzi. Także możecie dostać taki właśnie zestaw w Douglasie. Podejrzewam, że można go też dostać na Allegro. Ja nie próbowałam, nie patrzyłam, także możecie sobie zerknąć. Natomiast ja go akurat kupiłam w Douglasie. Kolejnym produktem, tym razem do, może zrobimy sobie jeszcze do ciała, bo reszta cała już będzie do włosów. To jest akurat prezent, który dostałam od mojej siostrzenicy. Jest to Taki samoopalacz jakby w żelu firmy Creightons, Made in England. Oni mają bardzo, to jest taka jakby podróbka tych Soap and Glory. Oni mają w Anglii właśnie też takie tańsze troszkę produkty, które są stylizowane właśnie na ten Soap and Glory. I to jest taki jakby samoopalacz w żelu, on jest taki bardzo ciemny w ogóle. Słuchajcie, taki prawie widzicie tutaj, taki czarny. Ja go tutaj może sobie dam. Natomiast on po rozsmarowaniu daje też taki lekki kolor. Pachnie w ogóle bardzo ładnie, tak gumą taką balonową. Widzicie, daje taki lekki kolor, ale myślę, że jak się go rozpracuje tak całkowicie już tutaj, to jest całkiem w porządku. No na pewno da nam tam jakiś delikatny połysk, ale wiadomo, że ja samoopalacza na dzień nie używam, raczej stosuję go na wieczór, później go zmywam przed spaniem, czasami idę w nim spać, zależy co tam sobie chcę opalić, czy nogi, czy ręce. Także dostałam taki samoopalacz, on jest o pojemności, zaraz Wam powiem, jeżeli znajdę, 100 ml. I tu jest napisane w ogóle, że to jest matujący samoopalacz, także nie wiem, co to w ogóle ma znaczyć, ale powiem Wam na pewno, jak się spiszę. Naprawdę całkiem przyjemnie pachnie. I czy w ogóle śmierdzi takim spalonym kurczakiem później po nim skóra, bo to jest dla mnie najważniejsze w tych samoopalaczach, ja nie cierpię tego zapachu. Także to dostałam. Natomiast całą resztę już kupiłam. I teraz są same produkty do włosów. Pierwszym produktem jest nowość w drogerii Rossmann. Jest to olejek do włosów z firmy Alterra. Jest to olejek z pestek moreli. Z pestek moreli, nadaje lśniący połysk, każdy rodzaj włosów. Olej arganowy, olej z pestek moreli, olej sezamowy. Pielęgnuje suche końce włosów i sprawia, że włosy stają się gładkie. Cenne olejki ułatwiają rozczesywanie i nadają połysk. Słuchajcie, no i to jest tych takich typowych olejków, jak mamy również do ciała ten olejek z Alterry. Powiem Wam, że ten olejek pachnie identycznie jak ten olejek do ciała. Też z tej serii Alterra. Tylko to jest, tak jak mówię, do włosów z pestek moreli. Ja już go próbowałam, słuchajcie, jest naprawdę świetny, ponieważ wszystkie olejki, które do tej pory próbowałam, robią takie włosy mi strasznie obciążone, tłuste. Natomiast ten bardzo fajnie tak wnika w głąb włosa i go bardzo nie obciąża. Także na razie sprawuje się ok, dam Wam jeszcze znać. On kosztował w Rossmannie 15 zł. Mam nadzieję, że będzie kiedyś na promocji. Natomiast wiem, że jest to nowość i mam nadzieję, że to będzie hit, bo naprawdę powiem Wam, świetnie się sprawuje na końcówkach włosów. Naprawdę, to jest chyba jeden z lepszych olejków, jakie miałam do włosów. Bo tak jak mówię, nie obciąża włosów i naprawdę daje taki fajny połysk. Nie sklejając ich, nie powodując, że one mają taki tłusty wygląd. Także naprawdę na razie Wam go polecam, bo jest świetny. I teraz słuchajcie, produkty do włosów. Pierwszym takim produktem jest maska BC Bonacure Hair Therapy Oil Miracle. Oczywiście ze Schwarzkopf. Słuchajcie, ja słyszałam o tych maskach bardzo wiele dobrego już kiedyś, kiedyś, dawno temu. Natomiast ostatnio sobie o nich przypomniałam. Ja kiedyś ją stosowałam i powiem Wam, że efekty były po prostu zniewalające. One są dość drogie, te maski, bo za tą akurat dałam chyba 35 zł. Wiem, że na Minty Shopie i w innych takich drogeriach internetowych one kosztują powyżej 40. Ja je kupiłam na Allegro tą maseczkę. Ja Wam podlinkuję na dole link do tego sprzedawcy. Natomiast ta maseczka, ona ma taką jakby złotawą konsystencję. Nie wiem, czy tutaj to zobaczycie. Pachnie po prostu jak jakiś krem do włosów. Taki pod Nivea troszeczkę, ale powiem Wam, to co ta maska robi z włosami, to jest po prostu szok. Powiem Wam, że nigdy nie przypuszczałam, że maska ze Schwarzkopf może z tej firmy w ogóle może tak cudownie wypielęgnować włosy i sprawić, że są one lśniące, gładkie. Ta moja porowatość włosa się po prostu znika, ten włos staje się prosty, także naprawdę Wam serdecznie ją polecam właśnie z tej serii Oil Miracle, bo ona z tego co kojarzę, jest, zaraz Wam powiem, głęboko odbudowuje włosy od wewnątrz, odżywia je dzięki formule z cennym olejkiem, łączy w sobie rozpieszczającą włosy pielęgnację cennym olejkiem i luksusowym wyglądem o bogatej teksturze. Dla doskonałego połysku. Ona jest chyba z olejem arganowym. No tak, z olejem arganowym jest. Także ja ją Wam naprawdę gorąco polecam. Powiem Wam szczerze, że ostatnio też moja koleżanka stosowała z tej firmy, z tej serii BC Bonacure, ale w takim białym opakowaniu i powiem Wam, że jej włosy są po prostu też tak znacząco, ich kondycja jest poprawiona, że byłam ostatnio w szoku i sama się nawet spytałam, co ona używa, że ma tak piękne włosy, bo z tego co pamiętam, to ona też miała zawsze takie właśnie sianowate, zniszczone, wysokoporowate włosy. Natomiast ona właśnie powiedziała, że używa tej serii BC też ze Schwarzkopfa, ale takiej białej chyba, albo ze złotą górą, albo z czerwoną, teraz już nie pamiętam dokładnie. Ale właśnie dzięki niej sobie przypomniałam o tym i naprawdę Wam ją serdecznie polecam. I słuchajcie, jak sobie przypomniałam o tym, to przypomniałam sobie też, że ostatnio widziałam jakąś nową serię, która wyszła. <coughs> Przepraszam bardzo, bardzo. Znaczy to może nawet nie jest nowa seria, tylko ona nie jest aż taka mega nowa, ale taka chyba najnowsza z tej całej serii. I to jest właśnie też z tego BC Bonacure Oil Miracle, ale tu jest Barbary Fig Oil i Keratina. Keratina? Keratyna, Boże, co ja czytam. I słuchajcie, to jest właśnie Olejek z opuncji figowej i z keratyną. To jest też ta seria z firmy Schwarzkopf. I tak, w skład tej serii wchodzi maseczka, bardzo podobna wyglądem do tej brązowej. Tylko tak jak mówię, to jest z figą i z keratyną. Maseczka, następnie wchodzi szampon. Ja sobie kupiłam ten 200 ml, ale można go też kupić w takiej dużej butli. I powiem Wam, że chyba nawet ta duża butla się bardziej opłaca niż to, bo to kosztuje 20, a duża butla kosztuje 30, tam jest 1000 ml, a tu jest 200, więc tamta duża się opłaca. Tylko ja to kupowałam w zestawie i mnie to po prostu bardziej, mi się to bardziej po prostu opłacało. Więc tak, ta maseczka, szampon do włosów, w skład tego wchodzi taki mleczko odbudowujące. Uzupełnia ubytki w strukturze włosów suchych i łamliwych. Zawiera wzmacniającą mikrokeratynę i odżywczy olejek z opuncji figowej, dzięki czemu nadaje włosom zdrowy połysk. Rozpylić na osuszone włosy i pozostawić bez spłukania. Także takie mleczko do włosów po umyciu. I ostatnia rzecz to jest taki olejek, też w skład tej serii wchodzi. I to jest cała seria z tą opuncją figową, oczywiście też z firmy Schwarzkopf. I tego olejku, zaraz Wam pokażę ten olejek. Ten olejek wygląda w ten sposób. Ja powącham sobie, bo jeszcze tego nie wąchałam. Boże. Cudo. Słuchajcie, uwielbiam, cudnie pachnie. Uwielbiam olejki do włosów, ten myślę też mi się sprawdzi. O nim właśnie też mówiła Kinga właśnie z kanału The Pink Rock. Także naprawdę myślę, że będzie to całkiem dobry produkt. Zobaczę, przetestuję i powiem Wam, jak się ta seria właśnie ze Schwarzkopfa nowa sprawdza. Ja ten cały zestaw, czyli tych czterech produktów, maseczka, olejek, szampon i mleczko, kupiłam na Allegro za 90 coś złotych. W sumie mi wyszła razem, to wszystko razem z przesyłką wyszło mi 103 zł. Ja Wam podlinkuję również na dole link do tego sprzedawcy na Allegro, żebyście sobie mogły sprawdzić. Pachnie przecudnie, mam nadzieję, że równie będzie tak samo działać dobrze jak ta maseczka właśnie z tej serii z olejkiem arganowym, bo ta naprawdę jest przeboska. Ją też można kupić w dużej butli takiej jak ten szampon. Tam jest chyba też dość dużo, nie wiem czy 500 ml chyba tam jest. I z tego co wiem, to dziewczyny mówiły, że w tej dużej butli ma taki bardziej złoty kolor, a w tym taki mniej złoty kolor. Także nie wiem, bo ja jeszcze w tej dużej butli nie miałam, ja zawsze kupowałam w tej mniejszej. Także słuchajcie, to były całe moje zakupy.
Nie było tego dużo, ale mam nadzieję, że będzie dużo testowania, bo moje włosy są w nie najlepszej ostatnio kondycji. Postanowiłam się przestawić na taką bardziej pielęgnację skupioną na włosach, bardziej o nie zadbać, żeby troszkę odżyły po tym lecie, po tym słońcu, po tych mega upałach, które nas w tym roku nękały. Także mam nadzieję, że ta seria się sprawdzi. O efektach na pewno Was będę informować. Także to wszystko dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę, za to, że poświęciliście mi chwilkę czasu. Jeżeli Wam się podobał filmik, to proszę o kciuki w górę, o subskrypcję mojego kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie, bo wtedy będziecie zawsze na bieżąco z moimi filmami. I zapraszam Was serdecznie do kolejnych filmów. Trzymajcie się, pa!